Cześć kochani, witam serdecznie, zapraszam Was na kolejny odcinek ze zdrapkami irlandzkimi, a dzisiaj przygotowałam 3 sztuki krzyżówki za 3 euro. Tak więc kochani, zapraszam Was do oglądania, trzymajcie kciuki, no i zaczynamy. No i zaczynamy sobie po kolei od... no po kolei po prostu. I będziemy zdrapywać krzyżóweczki w całości, ponieważ one są... Mam je tylko w 3 sztukach, więc mam nadzieję, że szybko tutaj nam pójdzie ten odcinek. Także X i B. Co mamy dalej? Mamy C i L. C i L. C i L jak cel. No i mamy w bonusie. L mamy dwa razy w bonusie. Tutaj mamy jeszcze L. Ok, co mamy dalej? S. S. I to chyba tyle. F. F nie ma. A nie, jest tutaj. Ale chyba tylko jedno. Dalej mamy M. Czy gdzieś jest M? M jest tutaj. Do bonusa brakuje nam tylko dwóch. A jeszcze tyle literek przed nami. V jest w gwiazdce. W przypadku wygranej to ta gwiazdka. Jeśli trafi się słówko z gwiazdką, no to wygrana będzie podwojona. Ale były tylko 3 gwiazdki, nie, przepraszam, 4. Więc i tak mało. Dalej Y. Y. Czy gdzieś jeszcze nie ma? T. Mamy T. T jest tutaj, tutaj. Chyba tyle. N mamy. Jedno jest tutaj, a drugie jest tutaj. Jedno, drugie. Czy gdzieś jeszcze? Chyba już nie ma. O i R by nam się przydało. U jest tutaj.
I czy gdzieś jeszcze? Jeszcze tutaj. Nie ma w ogóle jakichś takich samogłosek, tylko U była. Y, Q teraz mamy. Q nigdzie nie widziałam. G jest G. Nie ma żadnych takich fajnych liter. Czy gdzieś jeszcze było G? Chyba nie. P. P było dwa razy tutaj. Tutaj daje nam pierwszy wyraz. Czy gdzieś jeszcze było P? Chyba nie. D. Mamy A. Z. Z nie widziałam. Jest O. Więc jest jeszcze ostatnia szansa na bonus. Jakby się trafiła literka R, no to byłby bonus. Tutaj mamy tymczasem drugi wyraz. O, O, O. O jest jeszcze tutaj. Uwaga, czy będzie R? No nie, mamy E. Czy E nam coś zmieni? Tak, E nam daje trzeci wyraz, także jest wygrana. O, nawet czwarty wyraz, 4. Tutaj jeszcze, tutaj o, jest piąty, super. I szósty. I siódmy. Ej, trochę nam się nazbierało. Zaraz jeszcze sprawdzę, czy nic nie pomieszałam. I tak, R nie było. No R by nam dało bonusik, no ale R nie było. I też nie było. H. Czy H gdzieś było? Nie, H niestety nie było. W. W też nie było. No i to tyle, co nam zabrakło, więc mamy tak. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 20 euro. Super. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6 i 7. Tak, 20 wychodzi, super. No to już jesteśmy na fajnym plusiku, dzięki jednej zdrapce. A jeszcze dwie przed nami. Także bardzo fajnie. Dziękujemy Ci, zdrapko. I zapraszamy kolejną.
No i drapiemy. V i F. V i F. Jest F. Ale póki co nie widzę V, chyba że znajdzie się później. Dalej mamy D. D jest tutaj. I jeszcze tutaj S. S widzę. No troszkę mamy tych literek S, w bonusie też jest. Tutaj mamy dalej Z, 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 Z. Z jest tu. I to chyba wszystko. B. Mamy B dwa razy. To chyba wszystko. Dalej P. P mamy tutaj. P, P, P. P jest tu. I. I to tyle. Dalej mamy H. H jak hazard. No, tylko dwie litery, a nie jeszcze w bonusie. Literka K. Jest jedna, jest druga i trzeciej nie widzę. Jest A. A mamy w bonusie. A jak Aga. Jest Y. Mamy tutaj już pierwszy wyraz. X. U. U jest w gwiazdce.
T. No, do bonusa brakuje nam jednej. Fajnie by było, jakby wygrała też ta zdrapeczka. Chociaż już ta pierwsza zrobiła nam plusa, więc nie bądźmy zachłanni. Albo nie, lepiej bądźmy. Bądźmy zachłanni. C. C nie ma. G, jest G, jest bonus, super. Super, druga zdrapka wygrana, a zdrapki pokupowane pod rząd. Kiedyś miałam taki super odcinek, gdzie 3 zdrapki wygrały, 3 zdrapki kupione z rzędu, krzyżówki. W jednej było chyba 10, w drugiej było 20, a w trzeciej 100. Jakoś tak. Chyba że się mylę, w każdym bądź razie na pewno w jednej było 100, a w tych drugich też było coś powyżej zwrotu, więc no, są takie sytuacje możliwe. Jak nie zapomnę, to Wam tutaj podlinkuję ten odcinek dla tych, którzy jeszcze nie widzieli. Mam nadzieję, że widzieliście, bo był naprawdę super. O. O. I ostatnia Q. Ale Q nie widziałam. Tutaj żadnych słówek nie ma, jest tylko tutaj jedno i tak N nie było. E nie było, N, E, N, E, R też nie było i L też nie było. T było, ale nie było N, więc to nam nic tutaj nie zmienia. Sprawdźmy sobie, co w bonusie. Uwaga, uwaga. No, jest 6, super. Już 26. Jeszcze jedna zdrapka. Także wszystko się jeszcze może wydarzyć. Nie mówię, że w tej już nic nie będzie, bo zdarzają się właśnie sytuacje, gdzie 3 z rzędu są faktycznie wygrane. Także mam nadzieję, że jeszcze tutaj coś wpadnie. Drapiemy D. E. E jak Edward, nożycoręki. Sporo tej literki E. T.
Q. Q to nasza zmora dzisiaj, nie ma nigdzie. S. S mamy. V. V mamy tutaj. I. Y. B. B nie ma, G. Czy gdzieś mamy G? Jest tutaj. Tylko jeden raz. X, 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 a tutaj chyba w tej zdrapce akurat nie było. J było w gwiazdce. O. O mamy w bonusie. Tylko trzy literki O. Dalej mamy M. Czy gdzieś było M? My tutaj. Tutaj jeszcze było Y, to nam daje pierwszy wyraz. Dalej C. Jest A. No, czy będzie R? Ale R to by nam tu chyba zrobiło więcej tych wyrazów, więc nie. Ciężko. R. Czy gdzieś jeszcze było? A. A już więcej nie było. Dalej L. L mamy tylko dwa razy. P. Prawie jak R, tylko bez ogonka. No, ale to nie jest. Drugi wyraz tam się utworzył tymczasem. Drugi wyraz. No, sprawdźmy, może się jeszcze coś tutaj. Tutaj A ominęłam. K jest tutaj. I to chyba wszystko. Tu jeszcze A ominęłam. N by się przydało. R by się wiadomo przydało. No to by nam dało zbyt dużo tutaj wyrazów, więc nie sądzę, no ale sprawdźmy. W.
W. W nam nie daje trzeciego słowa, słuchajcie, nie będzie wygranej. Jeden wyraz, drugi wyraz. R nie było. N nie było. R, N, R, N, R, N. I było, ale nie było R. F też nie było. U nie było. Więc tu jest tylko jeden, tutaj A. Jeden, drugi. No ale trzeciego niestety nie ma. Sprawdźmy, co by było w bonusie. No, w bonusie byłaby dyszka, ale i tak jest dzisiaj bardzo fajny odcinek, bo wygrały dwie zdrapki na 3 i mamy super plusik. Jest super plusik, dwie wygrane powyżej zwrotu, także nie ma co narzekać. Tutaj w tej zdrapeczce mieliśmy 6 euro w bonusie. Tutaj było 6 euro w bonusie. Tutaj było 20 euro w ogóle na tej zdrapce. Tutaj nam się utworzyło 7 słów. Jeśli nic nie pominęłam, to tu było jedno słowo, tu było drugie, tu było trzecie, tu było czwarte, piąte, szóste, siódme i 7 słów nam dało 20 euro. Także super wygrana. Bardzo się cieszę. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No a jeśli tak, to zostawcie łapkę oraz nie zapomnijcie subskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tymczasem żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wysokiej wygranych w Waszych zdrapkach oraz miłego wieczoru. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!